Witam Cię, byczku, cześć, Iwi się kłania, cześć. <laughs> To czytanie dla Ciebie jest bezterminowe. Zobaczymy, co będzie się u Ciebie działo w miłości, co odchodzi, co przychodzi, na co warto zwrócić uwagę. Osobno będzie to czytanie dla osób w związkach i osobno dla singli. I oczywiście mm, będzie przekaz dotyczący czasu. To zobaczycie w trakcie. Piszcie, czy to się w ogóle spełnia, ponieważ tutaj mam nowe karty, nabyłam je dopiero co. Zobaczymy, jak one będą pracowały z tarotem, ok? No dobra, to zaczynam, to zaczynamy od osób, które są w związkach. Sprawdzimy sobie, byczku, Twoją energię. U byków energia, jeśli chodzi o związek. No, co tutaj wyrocznia będzie chciała powiedzieć, w jakiej jesteś sytuacji, w jakiej energii. Czytanie jest bezterminowe. Jeżeli miałeś to, jeżeli tu wszedłeś, to znaczy, że tak miało być, ok? O. <laughs> I cóż my mamy? Błogosławione, wow. Błogosławione. Wymienianie się prezentami, no pięknie. Wasz związek, wyście, wy, wyście się spotkali w bardzo nieoczekiwany sposób, gdzieś, gdzie w ogóle nie zamierzaliście zakładać rodziny, ale to tak wszystko zadziałało, tak poczuliście do siebie tą miłość i te motyle w brzuchu i w ogóle, że od tego momentu, od momentu spotkania wy się nie rozstajecie, wy się kochacie. Wymienianie się prezentami. No właśnie, tutaj różnie. W jednych związkach jest ta równowaga w dawaniu, braniu, a w innych nie. Zobaczymy, o jaką tutaj energię chodzi. I tutaj już nam dopowie tarocik. Dopowie nam tarocik. O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi u Ciebie? O co tutaj chodzi, byczku? No, coś jeszcze.
Ojejku, jejku, cóż to się pokazało? Tyle kart. Jesteś gotów. Przede wszystkim taka jest y, sytuacja pokazana, gdzie nie jesteś gotów na mm, propozycję kogoś z trygonu ognia. To może być baran, lew, strzelec. Może to być twój partner, młodszy od ciebie lub w twoim wieku, ale z energią takiego młodzieniaszka, młodego człowieka. Tu jest energia zastoju, oczekiwania na coś. Do tego biała karta, ona powinna być chyba na końcu. To tak jakby ktoś zapraszał na imprezę, na zabawę. Hmm, może to ty musisz organizować to, tą uroczystość jakąś, ale nie jesteś na to gotów, nie jesteś gotowa. Tu jest biała karta, pokazuje, mówi yy, od każdego z was, yy, do każdego z was, byku, należy decyzja. Yy, może też tak być, że na przykład ktoś się komuś chce oświadczyć, yy, ale ta druga osoba nie jest gotowa na to, by przyjąć ten pierścionek, czy się oświadczyć w ogóle. Yy, jesteście ze sobą, yy, dobrze się ze sobą czujecie, ale coś tutaj czekasz na coś, aż się wydarzy i dlatego nie jesteś gotów na działanie. Albo też możesz być w sytuacji, gdzie ktoś czeka na pierścionek, może ty, a może ta druga osoba i teraz no czeka i się zastanawia, co zrobisz. To musicie sobie odwracać wszystko, tak? I brać tylko to, co sobą współgra. Bo rzeczywiście możesz być w związku, gdzie właściwie niczego wam nie brakuje, jesteście ze sobą szczęśliwi i nie jesteście gotowi po prostu jeszcze na przykład pojechać na tą imprezę, gdzieś ktoś was zaprosił. No, także takie buty. Dobrze, i teraz sobie sprawdzimy tarotem, co od ciebie odchodzi, co do ciebie przychodzi, na co warto zwrócić uwagę w waszym związku. Co odchodzi, co przychodzi, na co warto zwrócić uwagę w związku, w którym jesteś.
Co odchodzi, co przychodzi, na co warto zwrócić uwagę? Kurczę, co odchodzi? Jakieś kłótnie, nieporozumienia. Może tu chodzi o zazdrość? Co odchodzi? Co odchodzi? Albo to są twoje myśli w głowie, gdzie nie wiesz, na czym stoisz. No musimy sobie to dopowiedzieć. Piątka mieczy. Sforza. Nie, piątka mieczy to jest nieporozumienia, kłótnie. Ktoś kogoś zdradził. O Jezu. Jakaś prawda wyszła na jaw. Pokazałaś się, byku, w królu kieli, denarów, przepraszam. W królu denarów. Możesz się kłócić z kobietą z, król, z, z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Zastanawiasz się, czy z nią porozmawiać, czy nie, czy wyjaśnić jej tę sytuację. Może to być twoja partnerka. Musicie odwracać sobie tę energię. Co do ciebie przychodzi? Ym... I znowu pokazujesz się w królu pentakli. Ewidentnie to twoje czytanie. Co do ciebie przychodzi? Co do ciebie przychodzi? Proszę pana, w waszym związku. <clears throat> No nic się takiego wielkiego nie działo, ale myślę, że będziesz miał pomysły, czy będziesz miała pomysły na to, by rozruszać ten związek, żeby... Co? I mamy szóstkę pentakli, czyli będziesz chciał rozmawiać ze swoją partnerką, coś jej zaproponować. Zwróć na to uwagę, w jaki sposób mówisz, dobieraj dobrze słowa. Oj tak, oj tak. <laughs> Ojejku. Mhm. Na co zwrócić uwagę? Zobacz, i mamy trójkę mieczy, piątkę buław, to jest kłótnia, nieporozumienie przez zranienie serca. Zwróć uwagę yy, właśnie, w jaki sposób mówisz, to co wcześniej powiedziałam. Bo jesteście w stanie uratować ten związek, ale bardzo dużo zależy od ciebie, byku.
Zaproponuj jakąś sensowną, jakieś sensowne rozwiązanie, na które ta osoba, o której teraz myślisz, twoja partnerka czy partner, pójdzie na to. Hmm? I teraz karty czasu. Nie wiem, czy to zadziała. Zadziała, co? Zobaczymy. Karty czasu. Co chcą powiedzieć bykom, które są w związku? Jakaś ważna sytuacja, jakiś ważny okres czasu. Ojej, za dużo, ej. Za dużo. Jedną kartę poproszę, dwie max, a nie tyle. No cóż, dla byka, który jest w związku, szybciej niż myślisz. Szybciej niż myślisz. Zaraz sprawdzimy, o co chodzi. Szybciej niż myślisz. Szybciej niż myślisz. Co takiego się wydarzy? Szybciej niż myślisz. Szybciej niż myślisz. Hmm. Szybciej niż myślisz. Ja tutaj ciebie nie widzę kompletnie, szczerze mówiąc. Hmm. Pokazał się król kielichów. Yy, możesz dowiedzieć się, może nawet jakiś twój kumpel, yy, może tw- twój przyjaciel może ci opowiadać przez internet, jaki jest zmęczony, jak męczy go relacja z X kobietą i, i że się rozstają, bo ta relacja go męczy. Możliwe, że to jest mężczyzna w związku, który mógł wcześniej być zafascynowany właśnie tą kobietą, ale takie życie na dwa fronty go męczy i teraz jest to odejście szybciej niż myślisz. A może to jesteś ty w tej energii? No, ciężko mi powiedzieć, ale bardziej przemawia mi do mnie sytuacja, gdzie możesz dowiedzieć się od kogoś przez internet właśnie o tej sytuacji tutaj, szybciej niż myślisz. Nie wiem, z jakiegoś powodu mi się te karty właśnie takie pokazały dla ciebie, byku. Dobrze, to wszystko dla osób, które są w związkach. Trzymajcie się, pa! Teraz zobaczymy, cóż u singli, cóż u singli się wydarzy.
Cóż u singli? Cześć, cześć byczku. To czytanie jest dla osób, które są singlami i ty myślę, że jesteś. Jesteś ciekaw, czy jesteś ciekawa, co tutaj karty będą chciały powiedzieć. Sprawdzimy sobie twoją sytuację, dobra? Na tą chwilę, której właśnie tutaj przybyłaś, czy przybyłeś. No. Cóż tutaj wyrocznie chcę przekazać singlom. Czytanie jest bezterminowe, także zobaczymy, cóż tutaj się pokaże. Kręcenie się w kółko. Nie ma jak w domu. Rąb drewno. Ojejku. Ja tu widzę byczka, który <clears throat> kręci się w kółko. Możesz mieszkać w dużym domu, palić w piecu, rąbać drewno, taką, wiesz, snuć codzienność. Chce mi się powiedzieć emeryta. No nie wiem dlaczego. Niezależnie w, w jakim jesteś wieku i jesteś singlem z, z różnych powodów, to powiem Ci tak, że Ty po prostu już wpadłeś w tą rutynę, w stagnację. Wiele się w Twoim życiu nie dzieje. Zobaczmy, byczku, singlu mój drogi, o co tu chodzi? Cóż tu tarot chce powiedzieć? <laughs> um, byku, ty um, czy miałeś propozycję w pracy, od kogoś z pracy, żeby na przykład pójść na kawę? Może ktoś cię zaprosił na kawę? Na spotkanie, nie musi być to kawa, może na spacer. I to zaburza twój świat.
Kręcisz się w kółko. Uważasz, że nie ma y, y, jak w domu y, i tak dalej. Nie będziesz y, jakby głowy sobie zawracał jakimiś miłostkami, a na pewno to on mi nie y, tylko tak mówi, przecież ja jestem już taka i, i, i samo, samo sabotaż to się nazywa? <laughs> No. I robisz to. Robisz to. Jaka jesteś za duża, za mała, za gruba, za chuda, <laughs> brzydka, stara, no cuda jaja, za przeproszeniem. I <laughs> słuchajcie, no chodzi o to, że ty po prostu myślisz w bardzo negatywny sposób o sobie i nie chcesz słyszeć o żadnej miłości, bo przecież być może w tym wieku nie wypada. Słuchajcie, ja już po, popłynęłam, sorry. No tak mi się tutaj dobrze mówi. <laughs> Dobra. Taka energia twoja, singlu, byku. Dobrze, co od ciebie odchodzi, co do ciebie przychodzi, na co warto zwrócić uwagę? Cóż dla byka, cóż dla byczka, cóż dla byczka, dla singla. Co od ciebie odchodzi, co do ciebie przychodzi, na co warto zwrócić uwagę. Ym, na koniec sprawdzimy sobie sytuację ważną dla ciebie. Ale dobra, y, która będzie w czasie jakoś osadzona, myślę. No dobra, teraz zobaczymy, co od ciebie odchodzi. Dziewiątka buław. Co do ciebie przychodzi? Kapłanka. I na co warto zwrócić uwagę? Dziesiątka mieczy. Ojejku. No, pokazała się twoja energia, byku. Dokładnie to. Dziewiątka buław. Zobacz, jesteś w sytuacji, gdzie no ty już masz wszystkiego dosyć. Jesteś już zmęczona, jesteś zmęczony i nie chce ci się już nic. I to od ciebie odchodzi. Haha. I to od ciebie odchodzi. Taka energia od ciebie odchodzi. Odchodzi taka energia. Sprawdźmy, o co chodzi. <laughs> Aha, aha. Za dużo, bez przesady. Dobra. Słuchaj, tutaj pokazała się sytuacja, gdzie no jest ta stagnacja, jest to oczekiwanie na coś. Tutaj przychodzi ktoś z propozycją do ciebie, możliwe jakiegoś wyjazdu.
I to już od ciebie odchodzi, bo ty będziesz myśleć, kurczę, po co mi to gdzieś wyjeżdżać, gdzieś się spotykać, nie? Ale już ta energia od ciebie odchodzi. Co do ciebie przychodzi? Mamy kapłankę, mamy kapłankę. Co do ciebie przychodzi? Co do ciebie przychodzi, singlu, singielko, bo to niezależnie od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, tutaj ta energia jest dla ciebie. <laughs> No właśnie. Co do ciebie przychodzi? Zmienia się twoja energia. To z tego, z tej sytuacji, gdzie no nie wiem, nie jestem gotowa na te spotkania, na jestem silna, wiem, znam swoją wartość i przyjmę tę propozycję. A spotkam się, zobaczę jak będzie. Jeżeli jesteś kobietą, to, to powiem ci, że ty będziesz tą, która nim całkowicie zawładnie. Zrobi dla ciebie wszystko. A jeżeli jesteś mężczyzną, <clears throat> to ty będziesz pozwalał na to, by ta kobieta tobą rozporządzała, bo tobie się to będzie podobało. Takie tutaj energie <laughs> widzę. A na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy. To jest, wiesz, koniec czegoś i zaczyna się coś nowego. Czyli etap takiego osamotnienia, samotności się kończy. Aha. Pokazuje, że mi się tutaj, jeżeli jesteś kobietą, to możesz być w energii królowej kielichów, osoby bardzo empatycznej, takiej, która lubi um, pomagać innym bezinteresownie. Um, nie mówisz o swoich problemach, a mężczyzna, możesz, jeżeli jesteś mężczyzną, możesz być kimś, kto um, chowa swoje emocje głęboko w sercu. Ym, działasz przez rozum, y, nie pokazujesz tych emocji, ale coś w tej kobiecie cię ujęło i a jeżeli jesteś kobietą, to coś ujęło ciebie w nim. Y, dobrze, bo ja już nie wiem, czy dobrze mówię. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Jest ten as buław. Za-, ona taka jest niechętna, ale on będzie chciał działać. Bierzcie to, co z wami współgra, rezonuje.
Tutaj as buław. O kurczę, jeszcze, jeszcze trzeci mężczyzna się pokazał. <clears throat> Możesz być kobietą, która ma po prostu powodzenie. I będziesz miała co, kogo wybierać. Król buław to jest... O, to jest małżeństwo nawet. Możecie się nawet, powiedziałabym nawet, że możecie spotkać się u wspólnych znajomych, którzy są małżeństwem. No. Niewinne spotkanie może się przerodzić w coś więcej. Zobaczmy teraz karty czasu. Co dla byka, singla, singielki będą chciały powiedzieć? Karty czasu. W najmniej oczekiwanym momencie. <laughs> W najmniej oczekiwanym momencie. W najmniej oczekiwanym momencie. Dobra, co się wydarzy w najmniej oczekiwanym momencie? Zobacz, dziesiątka mieczy. Ta sama karta co tu. Co się wydarzy? Ym. Zobacz, jest ta nuda, stagnacja, wyjazd, los. Kurczę, to jest sytuacja karmiczna dla ciebie, byku. Tutaj będziesz miał, czy będziesz miała okazję na spotkanie, na wyjazd. I tutaj mamy tego diabła, czyli no zaiskrzy jak nie powiem co między wami. Yy, podczas tego wyjazdu, podczas spotkania. No proszę, proszę. Kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!